Polski aktor Tomasz Kubiatowicz zmarł 21 października w wieku 69 lat. Był aktorem Łódzkiego Teatru Nowego od 2003 roku. Poza rolami na scenach teatralnych miał też w dorobku role w kinie i telewizji. Wystąpił w takich filmach jak Miasto 44, Romans z intruzem, Handlarz cudów czy Ucieczka z kina Wolność. Grał również w serialach Plebania, Na Wspólnej, M jak Miłość czy Kryminalni. Polski aktor i reżyser Grzegorz Okrasa, znany z roli Stefana w serialu Złotopolscy, zmarł 19 października w wieku 74 lat. Wystąpił również w takich serialach jak Tulipan, Gwiezdny Pirat i Szpilki na Giewoncie, a także w filmach Cesarskie Cięcie czy Rób swoje, ryzyko jest twoje. W wieku 85 lat, 17 października, zmarł Andrzej Mrożewski, polski aktor filmowy i teatralny. Był członkiem zespołów teatrów w Katowicach, Krakowie oraz w Szczecinie. Zagrał w takich filmach i serialach jak Noce i dnie, Tajemnica Enigmy, Blisko coraz bliżej, Pogranicze w ogniu czy Życie na gorąco. Polska piosenkarka, aktorka i artystka kabaretowa Teresa Kramarska zmarła 3 października w wieku 83 lat. Polska osobowość telewizyjna Jacek Wójcik, znany z programu Królowe Życia, zmarł nagle 1 października, zaledwie kilka dni przed swoimi 56. urodzinami. W wieku 54 lat, 14 października, po długiej walce z chorobą nowotworową, zmarła Anna Walczak, była siatkarka i wielokrotna medalistka Mistrzostw Polski. Polski pieśniarz, poeta, pedagog, publicysta i nauczyciel akademicki Andrzej Kołakowski zmarł 19 października w wieku 61 lat. 14 października w wieku 91 lat zmarł polski znakomity operator filmów dokumentalnych i fabularnych Bronisław Baraniecki.
Polski aktor Zygmunt Biernat zmarł 28 września w wieku 90 lat. Zagrał w filmach i serialach takich jak Perła w koronie, Żołnierze Wolności, Angelus oraz Blisko coraz bliżej. Polski aktor Piotr Nowakowski zmarł 2 września w wieku 50 lat. Ostatnią rolę zagrał w produkcji Zaraz wracam, emitowanej na antenie Telewizji Polskiej. Wcześniej pojawiał się w takich serialach jak Na dobre i na złe, Klan czy w kultowym filmie Pitbull. Polski aktor teatralny, filmowy i głosowy oraz reżyser dubbingowy Paweł Galia zmarł 20 września w wieku 82 lat. Widzowie mogli go oglądać w filmach i produkcjach telewizyjnych takich jak Rozwodów nie będzie, Niedziela Sprawiedliwości, Banda, Anatomia Miłości, Zmiennicy oraz Na dobre i na złe. Popularna polska dziennikarka, radiowa i telewizyjna Katarzyna Stoparczyk zginęła w wypadku samochodowym 5 września w wieku 55 lat. Jan Tatarski, aktor znany przede wszystkim z epizodów kultowej komedii Stanisława Barei, Brunet wieczorową porą, zmarł 21 września 2025 roku w wieku 77 lat w Warszawie. Jego artystyczny dorobek, obejmujący zarówno role teatralne, jak i filmowe, na zawsze zapisze się w historii polskiej kultury. Polski piłkarz, obrońca Ryszard Budka zmarł 4 września w wieku 90 lat. Był długoletnim piłkarzem Wisły Kraków. W barwach tego zespołu w 1967 roku sięgnął po Puchar Polski. Janusz Majewski, słynny polski szablista, dwukrotny medalista Mistrzostw Świata oraz olimpijczyk z Monachium 1972 roku, zmarł 11 września w wieku 85 lat. Dorota Tlałka-Mogore, znana polska narciarka alpejska, odeszła 26 września w wieku 62 lat. Była wielokrotną mistrzynią Polski i reprezentowała kraj na arenie międzynarodowej. 4 września 2025 roku w wieku 93 lat zmarł profesor Ryszard Otręba, wybitny polski artysta grafik, pedagog i wykładowca.
Polski kajakarz, mistrz świata, brązowy medalista olimpijski z Rzymu, olimpijczyk z Tokio i Meksyku, Władysław Zieliński, zmarł 20 września w wieku 90 lat. Dziękujemy za obejrzenie. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów.